Awki, żeby nikt nie zgarnął, tak jak wtedy.
No właśnie.
Albo żeby nikt nie spadł, tak jak ja to potrafię.
Dobra, chodź do strefy, bo ona dużo bije.
W sumie ty też.
Mam, mam y, tego.
No ona po dziesięć bije.
To dawaj, chodź. Bo ona już idzie.
Wezmę dwie awki go.
O nie, łachmy to.
No wiem, spokojnie.
Chodź.
Przecież ona leci trzy tygodnie, gościu. Najgorsze, że nie widzimy tego typa.
Skacz, bo A W P dostaniesz.
<gasps> Boże.
Ale moje budowanie się przydało. Zbudowałem.
Widzę go, widzę go!
Też go widzę.
Tam jest.
Wiem.
Jak on tego nie dostał? On jest sam i to jest bambik raczej.
Kampi, on kampi.
Dostał sto pięć, gościu.
Dobra, nice.
Widzisz, moje sto pięć się przydaje.
Wirtualna piątka leci na YouTube'a. <laughs> Elo, no, ale znowu, znowu kawałek.
Serio? Easy. <laughs> Dobra, easy win.
<laughs> Dobra, siema, dzięki za oglądanie.